Cześć, ja jestem Mikuna i witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie taki dosyć krótki film, ponieważ pokażę Wam tylko klawiaturę. A jaką? A będzie to Cougar Attack X3. Jest to klawiatura w pełni mechaniczna z przełącznikami Cherry MX.
Mówią ludzie Cherry MX po prostu.
Cherry MX. Na samym początku mówię Wam od razu, że ta klawiatura już była rozpakowywana, ale nie przeze mnie, tylko przez kogoś innego. Później Wam oczywiście powiem przez kogo. I tak jak widzicie, jest złapana z dwóch stron taśmą klejącą, tylko no ta już jest otwarta. Będzie widać?
No.
Więc to, jak ona teraz w tym momencie wygląda w środku, czyli ma po prostu nałożoną folię na siebie, to prawdopodobnie nie jest jej oryginalny wygląd. Poprzednio była spakowana troszeczkę bardziej schludnie, ale przez to, że pożyczyłem ją jednej osobie i wróciła do mnie z powrotem, to jest zapakowana troszeczkę w inny sposób. Cała klawiatura jest oczywiście dosyć dobrze zabezpieczona w środku. Najpierw wypadałoby wyciągnąć po prostu przewód. Nie jest to takie proste, jakby się wydawało. To jest związane z tym, że po prostu została zapakowana przez użytkownika. W środku jest oczywiście też instrukcja, tylko powiem Wam szczerze, że w tym momencie nie będę do niej zaglądał. I teraz kwestia przewodu. Tak jak widzicie, tutaj jest taki drucik. Oczywiście wydaje mi się, że tutaj nie był jeden, tylko były dwa, więc ten kabel był pierwotnie, fabrycznie lepiej zabezpieczony, bo był w dwóch miejscach zabezpieczony. Tutaj i tutaj. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego ten przewód ma dwie końcówki, to ja Wam już wytłumaczę, bo też się dowiedziałem dzisiaj. Jedna końcówka, ta na górze, służy do tego, żeby klawiatura komunikowała się z komputerem i do zasilania, natomiast druga dodatkowo służy do zasilania. Sama klawiatura z żadnej strony nie posiada portu USB, więc nie podłączycie do niej, nie wiem, pendrive'a czy czytnika kart bądź bungee. Jeżeli macie bungee z firmy Cougar w wersji RGB, to moglibyście spokojnie podłączyć do takiej klawiatury z portem USB i wtedy macie od razu, wiecie, dwie pieczenie na jednym rożnie.
A nie ogniu się mówi?
Bo to jest klawiatura mechaniczna, tak?
No.
I czy ty posiadasz do niej takie coś, co ją wyciszy?
Mam.
Tak?
Czekaj.
Dobra.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj.
<laughs> Dobra, czekaj, trzymam.
Trzymaj. Trzymaj aparat.
Trzymam aparat.
Chwila, słuchawki z odsłuchu.
Zaczepił się. Czekaj, spadł. Mam. Nagrywamy wszystko. Wszystko nagrywamy. Zaraz przybiegnie ziemniak. Biegnie ziemniak, patrzcie.
Dobra, potrzebuję, bo będziesz zgadywać. Znaczy, wybierzesz losowo.
Wybiorę, uwaga. Dobra. Oddałem ziemniakowi kamerę, już wracamy z tamtego też kadru. Teraz widzicie niebo.
Teraz.
Jeżeli macie klawiaturę mechaniczną, to wam coś wytłumaczę. Dość często klawiatury mechaniczne są po prostu wyjątkowo głośne. Ta nie jest, bo to są Cherry MX Redy, czyli dość ciche chyba, prawda? To są dość ciche klawisze. Na pewno bardziej ciche niż wersja Blue. I teraz tak, żeby wyciszyć taką klawiaturę, to na streamie u Ziemniaka był Hanta. I Hanta sam sobie właśnie montował takie o-ringi, które właśnie Ziemniak w tym momencie przyniósł dla mnie.
Dobra, trzymam...
Tylko mam losować je, tak?
Tak, trzymam nogami teraz kamerę, więc może się trochę trząść. NC, PNC w której ręce?
Czyli ta jest lewa, a to jest prawa.
Tak.
Żeby być poprawnym politycznie, powinienem powiedzieć prawa, ale to zamień, a ja wybiorę z zamkniętymi oczami.
Czekaj, ta jest górna, ta jest dolna. Dobra, ta.
Ta. Czyli to była która?
Prawa, ale z lewej.
Prawa. Dobra. I są czerwone, czyli pasują do...
<laughs> Ustroju komunistycznego.
mojej... <laughs> <laughs> Tak, pasują do ustroju komunistycznego i do tych przełączników, które są też czerwone. One na pewno są czerwone? Czerwone. A popatrz, to nie jest taki, to nie jest do końca czerwony, to jest taki ceglany, bym rzekł, kolor.
Mam jeszcze czarny.
Nie, wezmę ceglany, będzie pasował mimo wszystko bardziej. No i ogólnie rzecz biorąc, ziemniak wyjeżdża na wstecznym, tak jak samochód ciężarowy dostawczy na przykład. Teraz tak, ja sobie oczywiście założę tutaj tylko jednego o-ringa, bo całą resztę zrobię w domu i wygląda to następująco. Będzie widać?
Hmm?
Tego typu o-ringi bardzo mi przypominają takie gumki do aparatów na zęby. Moja siostra kiedyś miała takie całe pudełeczko, dokładnie taki woreczek i w tym woreczku właśnie były tego typu gumki do aparatu. Oczywiście chodzi o aparat na zęby. I jako ciekawostkę jeszcze powiem, że tego typu gumeczki mam właśnie po mojej siostrze, bo jak skończyła używać aparatu na zęby, znaczy się nosić go, to zostawiła mi chyba 2 albo 3 opakowania. Mam je w pudełku ze śrubkami.
Znaczy różnicę słyszę.
Znaczy jest różnica, jest spora różnica i powiem wam tak, że tak jak na streamie u Ziemniaka, tym streamie, gdzie Hanta też miał, wiecie, te wszystkie elementy podostawał, to na tym streamie, będąc tutaj na miejscu, nie słyszałem tej różnicy. Natomiast jak Hanta wrzucił swój film na swój kanał i tam faktycznie też słychać różnicę. Tutaj zbytnio różnicy teraz nie usłyszycie, bo mikrofon mam mniej więcej tutaj, dlatego za jakiś czas prawdopodobnie dogram film, w którym wam opowiem, jak ta klawiatura zachowuje się mniej więcej po miesiącu bądź po 2 miesiącach użytkowania. I żeby nie przesadzać, ja powiem tylko w ten sposób. Podłączę ją teraz do zasilania, żebyście spojrzeli na jej podświetlenie. Jako dodatkową ciekawostkę, której się dzisiaj dowiedziałem, jest to, że jeżeli podłączycie go jednym przewodem do gniazda USB 3.1, to gniazdo USB 3.1 ma wystarczająco dużo prądu, żeby można było ją podłączyć po prostu na jednym przewodzie. Wiecie, co jest najciekawsze? Najciekawsze jest to, że możecie właśnie ją zarządzać poprzez przełączanie tymi oto przyciskami. I teraz tak, jeżeli wybierzemy sobie F1 i teraz, żeby przełączyć po dodatkowych trybach na klawiszu F1, naciskamy klawisz jeszcze F4 i on nam teraz przełącza na kolejny tryb. Znowu przełączę na kolejny tryb i jest ciemno, prawda? Zupełnie ciemno na klawiaturze, więc odpuszczam FN i coś jest chyba nie tak, ale nie, bo to jest dodatkowy tryb na F1 i działa tak. Znowu FN naciskamy, czyli ten klawisz funkcyjny i F2. I w tym momencie jesteśmy na takim trybie. Czyli macie po prostu oddychające podświetlenie. Wygląda to ładnie, aczkolwiek na pewno na kamerze widzicie, że po prostu wszystko migocze. I przełączmy w kolejny, czyli znowu to jest FN2, przepraszam, to jest F2 i przełączam F4. I spójrzcie, jak pięknie wygląda z tego typu podświetleniem. I wrócę do mojego ulubionego trybu, czyli tego tęczowego, bo jest taki, wiecie, najprzyjemniejszy i najbardziej równomierny, jeśli chodzi o podświetlenie. Można całą klawiaturą zarządzać podświetleniem, nawet jeżeli nie macie żadnego oprogramowania na komputerze, ale jeżeli chcecie, to możecie na tą klawiaturę wgrać dodatkowe tryby podświetlenia. Całość oczywiście możecie zarządzać poprzez aplikację, która jest do pobrania na tej stronie i tą aplikacją możecie po prostu pozarządzać i powgrywać różne dodatkowe tryby podświetleń. Jest jedno duże ale, czyli sama aplikacja i jej wygląd. Moim zdaniem nie jest intuicyjna, możecie ustawić osobno pojedynczy kolor na każdym klawiszu. Jest to na pewno ciekawe, można to zrobić tak samo jak na przykład u ziemniaka tam na tej ścianie. Czy już wiedzą, czy nie wiedzą?
To wytniemy to. Ja osobiście wolę korzystać z tej klawiatury bez oprogramowania, bo te wszystkie tryby, które tutaj są już wgrane domyślnie, dla mnie są wystarczające. Sama klawiatura jest dosyć solidna, waży 900 gram, ma aluminiowy front, który jest oczywiście szczotkowany i dodatkowo on pięknie odbija to podświetlenie, więc to jest na pewno duży plus. Jestem użytkownikiem klawiatury Defier X i ona jest dosyć ciemna i tam niestety podświetlenie nie wygląda tak zjawiskowo jak tutaj.
Wiesz, co możesz teraz powiedzieć?
No.
Jak się nazywa twoja stara klawiatura?
Defier X.
To twoja ex.
Tak, to jest moja nowa klawiatura, a tamta jest moja ex. Bardzo dziękuję Cougar Polska za przysłanie tej klawiatury. Ja oczywiście nie zrobiłem, wiecie, takiej typowej recenzji. Jeśli chcecie zobaczyć typową recenzję, to tutaj w tym rogu, tu w tym miejscu mniej więcej, pojawi się film Catulus. Ona zrobiła bardzo ciekawą recenzję tej klawiatury, zapraszam na jej film. A ja chcę przejść do czegoś jeszcze też ciekawego, do paczki od x-komu. W okresie świątecznym pewnie każdy z Was dostał trochę prezentów, ja dostałem sporo w domu. Marzyłem o testosteronie, niestety dostałem skarpetki i dezodorant, ale cała nadzieja w x-komie, od którego dostałem taką dużą paczuszkę. Ona jest już otwarta, ale to nie szkodzi, bo ja tylko widziałem z wierzchu, co jest w środku, a z wierzchu jest karteczka.
Już jest po świętach, to na następny rok będzie.
Ale wiecie, to się tak, co roku się mówi święta, święta i po świętach, ale nie w tym roku. W tym roku święta trwają dla mnie dłużej. Ja po prostu powiem w ten sposób, spójrzcie. Wiesz może mniej więcej, co jest w środku, czy mogę to wysypać po prostu na stół?
Wydaje mi się, lepiej tego nie wysypuj, ale nie wiem do końca, co jest w środku.
Nie wysypywać?
Ja nie będę sobie psuć swojej niespodzianki, ja zamknę oczy i będę robić przebitki.
To mam inny pomysł. Ustaw mniej więcej tu kadr.
Zdejmę okulary i nie będę widzieć.
Wiesz? Ustaw mniej więcej tu kadr.
Stary bez okularów.
Tak?
No.
Ziemniak zsunął okulary do góry, znaczy wsunął je na włosy, żeby dobrze nie widzieć, co jest w środku, bo on swojej paczki jeszcze nie rozpakował. Czyli nie wysypujemy zawartości, tylko spróbujemy wyciągnąć, co jest w środku. Zacznę od tego czegoś. To jest ładna czapka?
Czy to skarpetka?
Nie, to jest ładna czapka. A w środku coś jest. Wiecie, co jest w środku? W środku jest piękny pająk. Tylko nie wiem, czy go napompuję teraz.
Ojej.
Nie, musiałbym go rozplątać. A wiecie, co jest najfajniejsze? Mimo że widziałem na paru zdjęciach mniej więcej, co jest w środku, to nie przyglądałem się tak dokładnie, więc w tym momencie jestem i tak bardzo zaskoczony, bo nie widziałem, że jest pająk w zestawie. Widziałem chyba jakąś bombkę, chyba coś jeszcze. A zresztą zaraz zobaczymy, co jest w środku. Nie umiem tego rozplątać. Jest bardzo dziwne, patrzcie. On skacze, a to tylko dlatego, że pod spodem ma takie coś dziwnego. To jest taki jakby jęzorek.
Jak byłem mały, to mi się to z czym innym kojarzyło, ale może nie będę mówić z czym.
To? Już wiem z czym. Z rurką, jak są te takie robale, które zjadają. Jak robak przychodzi, na przykład mucha, i ona chce tam coś zlizywać z podłogi, jakąś kroplę wody czy czegoś, to ona właśnie tak...
Nie, mi bardziej chodzi o te trąbki takie na urodziny.
A też, dosłownie, no. Ale też jak zlizują robale. Bardzo fajny pająk, dziękuję. I oto ta bombka. To jest najpiękniejsza bombka tegoroczna, którą dostałem, bo to jest jedyna bombka, jaką dostałem. Oczywiście to nie jest pocisk. Tak naprawdę jest bardzo ładna. Powinienem ją położyć na przykład w przedpokoju na przejściu. Jak ktoś wejdzie niepowołany, to po prostu ona pęknie. Co byś zrobił z nią? Właśnie rozbił czy powiesił w przyszłym roku na choince? Czy może jeszcze w tym roku? Bo jeszcze święta dla mnie się nie skończyły.
Ja bym ją sobie postawił na półce bez fajnym opakowaniu. Jest mniejsza szansa, żebym ją zbił.
Ale jaka ładna ta bombka. Wiecie co, moja mama jest estetką. Ja bardzo szanuję moją mamę i kocham. Ja myślę, że po prostu bombkę przekażę mojej mamie. Kolejna rzecz to smar grafitowy. Powiem tak, do końca nie wiem, do czego go powinienem używać. Czy to jest do łańcuchów smar?
Stary, to jest jak w Kevinie.
A jaką? Do czego on używa? Na schodach?
Zobacz film. Nie odrobiłeś lekcji. Nie.
Nie.
Święta nie były tak.
Nie, ale słuchajcie, ja bym to łyżką jadł, bo to nie jest jadalne, ale wygląda jak coś do jedzenia.
Smarowanie dla jelit.
<laughs> Kolejna rzecz to po prostu butelka. Jest zimna i jest pusta prawdopodobnie, ale trzymam ją w ten sposób, żeby nie było widać, że jest butelką. Dziękuję, dziękuję bardzo za butelkę. Z chemii nie byłem zbyt dobry, miałem jakieś 3 z plusem, ale mimo wszystko z procentami w kwestii roztworów dobrze sobie radziłem. I ostatnia chyba rzecz to jest motocykl. I nie jestem w stanie sobie przypomnieć, co było w Kevinie jako motocykl.
A czy to nie były zabawki porozrzucane, żeby oni się wywalili?
Były zabawki porozrzucane, były chyba resoraki, tak mi się wydaje.
To masz resorek.
A czy motocykl mały też jest resorakiem? Nie mam pojęcia, ale słuchajcie, bardzo fajna paczuszka, bardzo fajne gadżety. W środku zostało tylko futro, w sensie wypełnienie. Nie chcę robić większego bałaganu. Ojej, jeszcze coś jest. Kojarzę coś z piórami. Coś było na głowie przyklejone, w sensie było jakiś klej czy coś i pióra i twarz.
A nie smoła i pióra?
Smoła i pióra, smar i pióra, tak? Mam to połączyć? Coś w tym stylu chyba.
Jeżeli pod tym filmem będzie 10 tysięcy łapek, to Mikuna wysmaruje twarz smarem i przyklei sobie pióra na nie.
Albo zobaczymy. Powiedzcie mi, o co chodziło w filmie, bo ja naprawdę nie pamiętam. Ja oglądałem Kevina, kurczę, x razy, ale totalnie nie mogę sobie przypomnieć, w którym to momencie było w filmie. Jak wiecie, w którym momencie w filmie były użyte pióra, smar, bądź klej, albo smoła, to dajcie znać w komentarzu, kiedy to było, w którym momencie w filmie, bądź w której minucie. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie tego filmu. Dziękuję oczywiście też X-Komowi, całej ekipie X-Komu. Dziękuję również Cougar Polska za piękną klawiaturę, która świeci tutaj. Będę z niej korzystał grzecznie, ale będę się też nią dzielił z inną osobą, która też będzie nabywała doświadczenie w użytkowaniu klawiatury mechanicznej. Zapraszam Was do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, filmu Catulus, filmu Hanty i do streama Ziemniaka, jeżeli się zmieści, który był oczywiście z Hantą, ze mną i z Ziemniakiem, i z Hantą i ze mną. Do zobaczenia do następnego razu. Cześć! A czapka jest zajebista. Nie wiem, czy widziałeś, jaka ładna. Dobra, nie pokazuję więcej.
Zobaczę u siebie.